Zapraszam do delikatnego porannego przeciągania. Zacznij od wyciągnięcia rąk w górę i tak jak przed chwilą się obudziłaś, spróbuj poprzeciągać się w każdą ze stron. Pamiętaj o plecach, o ramionach, o klatce piersiowej. Pójdź za odczuciami w ciele i pozwól sobie na konkretne poprzeciąganie się w każdą ze stron. Doskonale. Połóż ręce na brzuchu, weź głęboki wdech, tak żeby brzuch się lekko uniósł. Wdech i spokojny wydech. I jeszcze wdech. I wydech. Jeszcze raz wdech. I wydech. Obie ręce w górę, wdech. Z wydechem delikatnie do boku wyciągamy w górę. W górę obie ręce, wdech. I na drugą stronę wydech. Wdech. I wydech. Góra, wdech. I wydech. Za każdym razem możesz sięgać nieco dalej. Rozluźnij drugie ramię. Weź wdech. Wydech. Wdech. Wydech. Wdech. Wydech. Obie ręce w górę, przenieś je do przodu. Otwieramy klatkę piersiową i pochylamy ciało do przodu. Otwórz klatkę piersiową, unieś lekko mostek i pochylamy ciało, zaokrąglamy plecy. Teraz kciukami sięgamy w tył, unosimy mostek, ramiona w tył i wydech, małe palce do siebie, pochylamy głowę. Wdech, wydech. Skup się na tym oddechu, niech prowadzi Cię w tym delikatnym przeciąganiu. I wydech. Wdech, wydech. Wdech, wydech. Jeszcze dwa razy, jeszcze ciutkę mocniej. Wydech, jeszcze raz. Wdech i wydech. Rozluźnij. Połóż jedną nogę przed drugą i dosuń się nieco do swoich stóp. Ręce ułóż na kolanach. Przenosimy ciężar ciała nieco do przodu i do tyłu. Staramy się mobilizować kręgosłup, stawy biodrowe, pochylając miednicę do przodu i odchylając ją do tyłu. Spróbuj unosić lekko mostek z przodu i zaokrąglać plecy, kiedy idziesz w tył. Z przodu zrób wdech, z tyłu wydech. Nie śpieszymy się, oddychamy spokojnie. I wydech. Wdech.
Wydech. Wdech. Wydech. Jeszcze dwa razy. Wdech. Wydech jeszcze raz. Wdech. Wydech. Kontynuujemy to samo, ale ręce idą do przodu. Kiedy mostek idzie w przód, odchylasz rękę w tył. Patrzymy za ręką, mostek w przód, ręka w tył. Wydech, zaokrąglamy plecy. Druga strona, wdech. Wydech, spoglądamy na rękę z tyłu. Wdech. Wydech, szukamy rozciągnięcia w klatce piersiowej, w ramionach. Jeszcze wdech. Wydech. Wdech. Wydech, jeszcze wdech. Wydech. Wdech. Wydech. Doskonale. Zamień ułożenie nóg na przeciwne. Jeżeli to możliwe, to właśnie jedna noga leży przed drugą, a nie pod drugą. Przenieś jeszcze raz do przodu i do tyłu ciężar ciała. To już robiłyśmy przed chwileczką. I zobacz, czy teraz zamiast do przodu i do tyłu możemy poruszyć ciałem na boki. Tak jakbyśmy klatką piersiową szły z boku na bok. Teraz postaramy się połączyć te ruchy, zataczając obszerne koła. I będę Cię zachęcać do tego, żeby spróbować tu odnaleźć jak najwięcej przestrzeni w ciele. Tak jakbyś przeciągała każdy skrawek Twojego ciała. I dookoła. Świetnie. Powoli zmień stronę i powoli. Tu otwierasz mostek, tutaj otwierasz plecy i jeszcze. Nie bój się użyć ramion, zgarbić się i mocno wyprostować. I jeszcze. Świetnie. Bardzo dobrze. Przenieś powoli nogi do przodu, możesz sobie pomóc rękami. Stawiamy je przed sobą, plecy są wyprostowane. Unieś ręce, wdech. Z wydechem rotujemy lekko ciało, oglądamy się za siebie, pomagamy sobie ręką, żeby lekko dokręcić. Wdech w górę i zmiana strony. Wdech w górę, zobacz, jak fajnie mobilizuje to Twój kręgosłup. Pamiętaj o tym, żeby wyciągać się cały czas w górę. I tą rotację wykonujemy właśnie na tym wyciągnięciu w górę. Jeszcze parę powtórzeń. Wdech, z wydechem rotacja. Wdech, wydech, wdech, wydech, wdech i wydech. Świetnie. Oprzyj ramiona z tyłu. Nie zapadamy się między barki, tylko otwieramy klatkę piersiową. Postaw szerzej nogi. Kładziemy kolano przy pięcie jednej stopy i zamieniamy. Nie bój się tu dać kolana mocno na boki. Staramy się zmobilizować nasze stawy biodrowe. Poszukaj też rozciągnięcia tutaj w klatce piersiowej i w ramionach.
Teraz za tym ruchem nóg pójdzie rotacja tułowia, jakbym sięgała do boku i w drugą stronę. Jeżeli chcesz, sięgnij nieco dalej. I na jedną, i na drugą. Wyciągaj się jednocześnie w górę. Teraz spróbuj sięgnąć nieco bardziej w tył, czyli jeszcze więcej rotacji, jeszcze mocniej wyciągaj się w górę. I jeszcze. Staraj się pamiętać o oddychaniu, wyciąganiu kręgosłupa. I jeszcze. Teraz zobacz, zostaniemy z tej drugiej strony, odłożymy rękę tam, gdzie poprzednio, zostawimy podudzia na podłożu, uniesiemy biodra, wyciągniemy ciało, sięgniemy w tył. Wrócimy na drugą stronę, zrobimy to samo. Przeciągamy całą przednią taśmę ciała. Staraj się wypchnąć biodra do przodu, lekko odchylić głowę w tył. Możesz też rękę odchylić do tyłu. Wdech i wydech. Wdech i wydech. Doskonale. Wdech i wydech. Wdech i wydech. Nogi teraz idą na boki, pośladki do tyłu, palce obciągnięte. Nie musi to być bardzo szeroki rozkrok. Niech będzie taki, w jakim Tobie jest dzisiaj tego poranka wygodnie. Sięgnij przeciwną ręką do przeciwnej stopy i zmień stronę. Staramy się zejść o prostych plecach, ale oczywiście słuchasz swojego organizmu. Tutaj obszerny ruch ręką. I oddychamy. Staramy się, aby ten ruch był łagodny dla naszego ciała, nie był mocnym rozciąganiem, a raczej mobilizacją, przeciąganiem. Mała zmiana, palce na siebie, czyli flex. I powtarzamy jeszcze parę razy, przeciągając całe ciało. Świetnie. Rozluźnij, pomóż sobie rękami, nogi bliżej. Przechodzimy do klęku. Jesteśmy sobie w siadzie klęcznym, prostujemy plecy. Zobacz, ręce kładę na głowie, zaokrąglam plecy, pochylam głowę i plecy robię okrągłe, staram się połączyć łokcie. Otwieram klatkę piersiową, robię wdech, unoszę mostek w górę, mocne łokcie w tył. Wydech, pochylam. Wdech, otwieram. Wydech, pochylam. Wdech, otwieram. Wydech, pochylam. Wdech, otwieram jeszcze. Wydech, pochylam. Wdech, otwieram. Bardzo dobrze. Połóż dłonie z przodu. Jesteśmy w klęku podpartym. Kolana pod biodrami na szerokość bioder, dłonie pod barkami na szerokość barków, palce rozstawione. Zataczamy koła nad dłońmi, tak żeby przyzwyczaić je do przejęcia ciężaru ciała.
Staramy się zataczać te koła dosyć obszerne i w drugą stronę. Bardzo dobrze. Teraz idziemy sobie do tyłu, sięgamy rękami nieco do przodu. Przez okrągłe plecy przenieś ciężar ciała do przodu, tworząc jedną linię od kolan do czubka głowy i wróć w tył. Okrągłe plecy, wyprostowane plecy. Tu mamy wydech, wdech, jeżeli chcesz, opuść nieco niżej biodra, barki daleko od uszu, podciągnij brzuch i siadamy w tył. Do przodu, wydech, wdech, do tyłu, wydech i wdech. Do przodu, wydech, może ciutkę niżej, wydech i wdech, ale słuchaj swojego ciała, tego, co Ci podpowiada. Rób takie zakresy, które dzisiaj są dla Ciebie w porządku. I wydech. Wracamy ponownie nad dłonie, tak jak poprzednio. Dłonie są pod barkami, być może musisz wrócić nimi trochę bliżej. I ponownie idziemy w te nasze koła, ale tym razem postaramy się zrobić dużo większe koła, używając całej góry ciała, ramion, pleców, a nawet bioder. Jeżeli chcesz, możesz do tego ruchu dołączyć głowę. Nietypowy ruch na treningu, ale jest przyjemnie zmobilizować tak całe ciało. Bardzo dobrze. I powoli w drugą stronę. Dookoła ruch. Świetnie. Palce dłoni rozstawione. Uruchamiamy plecy, łopatki mogą pracować przy tych plecach. Świetnie. Zostajemy z przodu. Przenosimy nogi do tyłu, do deski. Na chwileczkę będziemy w tej stabilizacji, licząc do 4. 1, 2, 3, 4. Z tej pozycji przejdź sobie do pozycji psa z głową w dół. Pięty możesz docisnąć do podłoża. Klatkę piersiową zbliżyć do nóg. Zobacz, czy nie sprawiłoby Ci tu przyjemności tak podreptać sobie z nogi na nogę, podociskać pięty i też nie być tu w bezruchu, a pójść właśnie w ruch. Świetnie. Tak ćwicz, jak czujesz. Taki zakres ruchu, jaki Ci dzisiaj pasuje. To jest dobry początek do traktowania siebie dobrze przez cały dzień, taki poranek ze słuchaniem swojego ciała. Przejdź sobie powolutku do deski. Ściągnij łopatki i wróć do psa z głową w dół. Zrobimy tylko parę powtórzeń, żeby nasze ciało nabrało fajnej stabilizacji na cały dzień. Nasze centrum ciała będzie nas wspierać, stabilizować.
I pies z głową w dół. I deska, wydech. I pies z głową w dół, wdech. Deska, wydech. Pies z głową w dół, wdech. Teraz idąc do przodu, przenieś lewą nogę do lewej dłoni, zejdź nisko biodrami, na tyle, ile możesz. Postaraj się zachować proste kolano. Cofnij się w tył do psa z głową w dół, prawa noga do prawej dłoni. Nisko biodro, otwarta klatka piersiowa. Wracamy do psa. Powtórzymy to parokrotnie. Lewa noga do psa, prawa noga i wracamy tutaj biodro nisko, otwieramy klatkę piersiową. I hop. I do psa. Zobacz, w psie dociskam pięty w kierunku podłoża. Oczywiście one tam nie muszą dochodzić, ale takie mam wrażenie, że dążymy nimi do podłoża, a pośladkami w górę. Zostaniemy sobie z przodu. Świetnie. Połóż kolano z tyłu, płasko stopa. Jesteś oparta na dłoniach. Spróbuj zmobilizować swoje biodra, wykonując takie krążenia bioder obszerne w jedną stronę i krążenia bioder w drugą stronę. Też rzadko wykonujemy takie ruchy na treningu, ale to jest bardzo przyjemne, ale też zdrowe dla naszego ciała. Świetnie. Oprzyj się na całych dłoniach, podnieś z tyłu na palce stopę, unieś kolano, wróć do psa z głową w dół. Lewa noga do lewej dłoni, połóż kolano, płasko stopa i zmobilizujemy teraz drugą stronę. Obszerny ruch, doskonale. I w drugą stronę duże koła. Oczywiście słuchasz siebie co do zakresu ruchu. Powolutku postaw stopę, unieś kolano, wróć do psa z głową w dół. Zostaniemy tu sobie chwilę, dociśniemy pięty, uniesiemy pośladki w górę. Przejdź sobie do deski, zrobimy to jeszcze 4 razy. Do psa z głową w dół, do deski, jak trzeba, to zmień pozycję. Do psa z głową w dół, może musisz skrócić lub wydłużyć tą postawę. I jeszcze hop. I do tyłu, i hop. I do tyłu ponownie. Prawa stopa do prawej dłoni. Z tyłu mamy kolano wyprostowane tym razem. Sięgnij w górę prawą ręką, wróć w dół i wracamy nogą do nogi do deski. Lewa noga do lewej stopy, lewa ręka sięga w górę, mocna rotacja, odstawiam do deski. Prawa. Jeżeli będzie Ci za ciężko wracać do deski, możesz wracać do psa z głową w dół. Druga strona. Hop. Góra, dół i wróć. Hop. Góra, dużo rotacji. Jeszcze raz. Hop.
Góra, hop. I wróć. Przenieś ciężar ciała do tyłu. Rozluźnij barki. Damy chwilę odpocząć obręczy barkowej. Dużo stabilizacji, dużo rotacji. To jest dobry sposób na rozpoczęcie dobrego dnia. Wracamy dłońmi do przodu, ponownie do pozycji deski. Tego się nie spodziewałaś. Przejdź do psa z głową w dół. Chwilę tu pozostań. Przenieś prawą stopę do prawej nogi. Po raz kolejny. Połóż kolano z tyłu, płasko stopa. Unieś się nieco wyżej, unieś ramiona w górę i przejdź do takiego lekkiego wygięcia. Oczywiście bardziej wyciągasz w górę niż wyginasz się w tył. Biodro lekko wypychamy do przodu, stąd pochylamy się do nogi, palce na siebie, mamy wyprostowaną nogę, możesz oprzeć się na nodze lub podtrzymać podłogi i zejść nisko. Spróbuj to połączyć. Wdech i wydech. Ręce mogą iść na udo. Wdech, wydech. Jeszcze raz. Wdech i wydech. Świetnie. Obie ręce od środka nogi, noga wraca w tył, drugą nogę do przodu. Jesteśmy od razu z kolanem na podłożu. Pomóż sobie rękami, możesz wrócić wyżej biodrami. I teraz biodra idą w dół, ręce w górę i lekko w tył. Już wiesz, co robimy. Prostujemy lewą nogę, palce na siebie, ręce po bokach. Pamiętaj, że możesz też zmniejszyć zakres ruchu, a ręce ułożyć na udzie. I jeszcze do przodu. Wydech. Do przodu. Wydech. Doskonale. Obie ręce od środka, obie nogi w tył. Przejdź powoli do pozycji deski. Z pozycji deski podejdź stopami pod dłonie, postaw je na zewnątrz dłoni i zejdź do pozycji przysiadu. Twój przysiad może wyglądać inaczej niż mój i też jest ok. Szukamy swojej wygodnej pozycji w przysiadzie, nawet jeżeli Twoje biodra będą dużo wyżej. Spróbuj chwilę tu pobyć, delikatnie rozpychasz kolana swoimi łokciami. Teraz pochyl głowę w dół, unieś biodra i kręg po kręgu wstajemy w górę. Kręg po kręgu w górę. Wyciągamy ręce w górę, wdech. Z wydechem puszczamy luźno, schodzimy w dół. Dłonie na podłoże, odchodzimy stopami do tyłu. Dużo małych kroczków, deska. Zatrzymaj ją. Teraz dłonie podchodzą do stóp.
Na końcu puszczasz luźno górę ciała. Kręg po kręgu w górę, kręg po kręgu w górę. Wyciągnij góra, hop. Wdech z wydechem w dół. I wędrujemy powolutku do przodu. Pozycja deski. Stopy podchodzą do dłoni. Tym razem już są bliżej. Tak na szerokość jednej stopy puszczamy luźno górę ciała. Kręg po kręgu, kręg po kręgu. Wyciągamy w górę wdech. Z wydechem do dołu. Kolana ugięte, odchodzimy stopami, malutkimi kroczkami w tył. Deska. Doskonale. I wędrujemy do tyłu. Puszczamy luźno głowę i wykorzystaj to do zmobilizowania kręgosłupa, puszczenia głowy luźno. Dopiero na samym końcu prostujesz nogi, prostujesz plecy, wyciągasz ramiona w górę, wdech. Z wydechem otwórz mocno klatkę piersiową. I jeszcze wdech. Z wydechem otwieramy. I jeszcze wdech. Otwieramy. Prawda, że to jest przyjemne? Teraz skrzyżuj nogi jedna za drugą i wyciągnij ciało do boku. Obie ręce wyciągamy tak, jakbyśmy przeciągały cały bok ciała. Wróć na środek, zamień na drugą stronę. Wyciągnij. I wracamy. Druga strona. Wyciągamy. I wracamy. Druga strona. Wyciągamy. I wracamy. Stań nieco szerzej. Otwórz klatkę piersiową. Wdech. Wydech. Zamykamy nieco bardziej niż na początku. Wdech. Wydech. Jeszcze dwa razy wdech. Wydech. Jeszcze raz wdech. I wydech. Połącz nieco bliżej nogi. Weź obszernym ruchem wdech, ręce na boki i w górę. Wydech, przeciągnij ciało. Zobacz, czego jeszcze potrzebuję. Jeszcze wdech. Wyciągnij w górę i na boki. Jeszcze raz wdech. I wydech. Mam nadzieję, że czujesz się wspaniale, że jesteś gotowa na piękny dzień. Taki, który będziesz w pełni odczuwała swoim ciałem i będziesz też dawała sobie szansę na to, żeby odczuć swoje ciało. Życzę Ci pięknego dnia. Do zobaczenia na następnym treningu.